Cześć, cześć, to ja Robert Soltysiak i Teamersmatix YouTube. Gram dzisiaj w Dan the Man. Tak. Pierwszy odcineczek, pierwszy poziom. W sumie nie poziom, bo już trochę poziomów przeszedłem. Adventure Mode przechodzimy. Coś się zepsuło. Nie mogę nic nacisnąć. Już naprawiłem. Będziemy starali się przejść to na poziomie dziesiątym. Albo mam lepszy, mam lepszy plan. Możemy grać sobie w Survivala. Na Survivalu trochę moc zdobędziemy, a potrzebuję. Nawet nie trochę, tylko dużo. A więc grajmy. Dobra. A tu jest tutaj Lincoln Weekend, y, Weekend Lincolna. Przepraszam, mam taki mały krater. Ja sobie ulepszyłem Dana na taki poziom, co mnie mega pomaga robić tak o. Na przykład tego pana zabijam na hita. No i jest okej. Tam mamy irlandzką flagę chyba. Tutaj dinozaura Irlanda. Tutaj kwiatuszek. Ciąga nas dziura. Jesteśmy w kosmosie. Oj, przepraszam za reklamę. Po, pominę wam tą reklamę. Dobra widzowie, już jestem. Gramy dalej. Tutaj mamy kurczaka. O, widzowie, nie wiedziałem, że to zadaje czterdzieści obrażeń drugim hitem.
Lecz faktycznie zadaje czterdzieści drugim hitem, a nie dwadzieścia dwadzieścia. Dobra, widzowie. Rozwalamy ich. Co mam mówić? Nasz Dan jest za bardzo ulepszony. I się nie da takim słabiakom zabić. Uleczyłbym się. Dziękuję. Bill Expo nam się władowało. Uhu! Ale parkury robiłem tym banem. Tym danem. Super. Yy, I gramy dalej. Będę wam pomijał wszystkie reklamy, które będą. Tego przejść nie mogę czasami. I te chłopy były bardzo denerwujące. Nie mówię o tych, tylko o tych. Bo ten jest na easy i pokonuje. No i leży. Tutaj pani Lincoln. No i tokena to wezmę. Oni razem są nie do pokonania. Kurczę, dostałem piętnaście. Chyba jeden został. No, tak jak myślałem. I to właśnie ten. A, dwóch zostało. Ale właśnie ten został, którym myślałem. No, no to pokonani.
No i nasz Dan jest szczęśliwy. Wykupujemy mu broń. Bo czemu nie? Teraz psy zabijamy oczywiście, bo psy nas zabiją, jak mnie ich. O nie, ona ma dwa pistolety. Ona jest gorsza od nich. O, ta pani. Trzeba ją od razu zabić. Ale broń nowi możemy zostawić na później oczywiście. No nie, słyszałem go. Ja chłopa chyba nie pokonałem. Nigdy. W sumie pokonałem, zawsze go pokonywałem na easy. A zawsze to, że rzadko, że rzadko go w ogóle widziałem. Tego trzeba z góry. Ale wiem, że on ma dużo H P. Tu nietoperza widzę. No i pokonany. Tutaj jabłuszka się przydadzą. Nawet nie musiałem używać broni, którą kupiłem. To super. Dan na toalecie se usiadł. O kurczę, tu będzie chyba ojoj, gorzej. Dan może sobie poradzić. Ja nic nie mówiłem. Dan, bo on jest poważnym chłopem. Czyli ja dosłownie mam...
O, dziękuję. A ty co? A ty co? Jesteś jakąś dziwną wersją twojego brata? Aha, więc chłop elektrycznością. Ale wszystkich popchnąłem prosto w ogień. Teraz już tylko nietoperze. Ale ona się odrodziła. Halo. Eee, eee.